Ja mam takie wrażenie, że wy na czas kampanii wyborczej to sobie robicie wakacje, ale od mówienia prawdy.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze! Pytanie uzupełniające. <clears throat> Czy w związku z agresywną polityką klimatyczną Unii Europejskiej rząd planuje zmiany w prawie geologicznym i górniczym? Dziękuję.
Wy sobie chyba naprawdę nie zdajecie sprawy, ile ludzi umiera co, co roku z powodu smogu. Niedorzeczne. I proponuję państwu zejście na ziemię i zobaczenie, czym oddychamy, w, szczególnie w małych miejscowościach. Dlaczego ludzie chorują na choroby nowotworowe szczególnie i umierają, bo się duszą, zwłaszcza w małych miasteczkach, gdzie nie ma a, ciepła systemowego. I to jest wasze zaniechanie, po prostu. I powinniście naprawdę uderzyć się w piersi, zamiast a, próbować eskalować jakiś konflikt.
szesnastego grudnia, jak Państwo doskonale wiedzą, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w miejscowości Zamość koło Bydgoszczy spadła rosyjska rakieta. O tym fakcie oficjalnie dowiedzieliśmy się na konferencji prasowej ministra Błaszczaka jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Minister Błaszczak sugerował w, w trakcie tej konferencji, ale też takie informacje docierały do opinii publicznej, że o tym fakcie de facto nic nie wiedział i dopiero w kwietniu, wtedy kiedy ta rakieta została znaleziona, rzeczywiście przez przypadkową osobę został poinformowany zwierzchnik Sił Zbrojnych Andrzej Duda oraz pan premier Mateusz Morawiecki. Szanowni Państwo, szesnastego grudnia nad ranem minister obrony narodowej pan Mariusz Błaszczak otrzymał informację z Centrum Operacyjnego Ministra Obrony Narodowej o zagrożeniu rakietowym dla Polski. Rakieta została zaobserwowana sześćdziesiąt kilometrów od polskiej granicy na wysokości miejscowości Chełm. Podwyższono gotowość obrony przeciwlotniczej oraz przeciwrakietowej, poderwano amerykańskie samoloty bojowe. Ponadto dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych telefonicznie powiadomił ministra obrony narodowej o zbliżającej się w kierunku polskiej granicy rakiecie. Uruchomiono także parę polskich myśliwców. Więc chciałbym tutaj jasno przeciąć wszelkie spekulacje, że szesnastego grudnia pan minister Błaszczak wiedział o zagrożeniu, które pojawiło się po stronie ukraińskiej i które mogło spowodować zagrożenie dla Polski.
Szanowni Państwo, z dniem pierwszego kwietnia wraca pięcioprocentowy podatek V A T na żywność. I chciałam się zapytać pana ministra, czy, czy wzięliście Państwo pod uwagę różne trudności, jakie będą się z tym wiązały dla sklepów, dla właścicieli sklepów?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Z tym, że należy zadać sobie wcześniejsze pytanie, jaka jest geneza tego problemu, a odpowiedź jest prosta. Dwutygodniowy rząd w grudniu przedłużył ten termin właśnie do końca marca, czyli od pierwszego kwietnia. Ten dwutygodniowy rząd zafundował taką niespodziankę podatnikom i sklepom i klientom.
Czy w grudniu nieznany był kalendarz i nie można było przewidzieć, że ta zmiana wypadnie w kwietniu? To zostawię państwu do, do pani poseł zostawiam do odpowiedzi. Teraz mamy trzy tygodnie, w tym dwa dni świąt, kiedy sklepy są nieczynne. Mamy jeden przecinek jeden miliona kas online, w których zmiana jest bardzo prosta. W ogóle zmiana stawki z zera na pięć procent jest relatywnie, relatywnie prosta w kasie. Trzeba po prostu to, co było na zero, przenieść na pięć. Można to zrobić już dzisiaj a, i uruchomić kasę z nową stawką dopiero po, po pierwszym, po pierwszym kwietnia. E, mówiła pani o zamieszaniu. E, to zamieszanie, które wprowadzimy dla sklepów, dla podatników, e, nijak się nie ma do zamieszania, które państwo wprowadzili Polskim Ładem.
Przepraszam, panie ministrze, ale pana odpowiedź jest bardzo arogancka.
Ja mam jedno pytanie tylko. Gdzie jest dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców? Ja chcę pokazać tutaj. Grafika. Wasza grafika z kampanii wyborczej. Tu jest mowa, gwarantujemy dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Tu nawet gwiazdek żadnych nie ma. Tam nie ma gwiazdek, odniesienia, że jakieś wakacje proponujecie. Ja powiem jeszcze dodatkowo. Mieliście nawet w programie to zapisane, który zdjęliście specjalnie ze swoich serwerów, żeby o nim nie pamiętać. Oszukaliście Polaków, tak samo jak oszukał Donald Tusk. Wczoraj tutaj na sali plenarnej, kiedy okazało się, że zamieniliście dużą zamrażarkę marszałka Hołowni z projektem kwoty sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt tysięcy wolnej od podatku na małą zamrażareczkę w komisji sejmowej, dlatego bo nie przegłosowaliście naszego postulatu, żeby procedować tą ustawę szybciej. Jesteście oszustami i hipokrytami. Dziękuję.
Dzisiaj obnażamy katalog kłamstwa koalicji trzynastego grudnia. Mamy jesień roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wrzesień dokładnie. Koalicja Obywatelska, Lewica, Trzecia Droga umawiają się, że wprowadzą wakacje zusowskie na pół roku. Z drugiej strony mamy kampanię wyborczą i pan Szymon Hołownia i Kosiniak-Kamysz mówią o dobrowolnym zusie. Jak widać, i jedno, i drugie okazało się kłamstwem. Pytanie, dlaczego okłamujecie wyborców, skoro dzisiaj proponujecie raptem miesięczne wakacje od składki na Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Pytanie, co stało się z Trzecią Drogą, że jest podnóżkiem dla Platformy Obywatelskiej, bo tak zdecydował Donald Tusk, ma być miesięczny system wakacyjny, składkowy, a nie półroczny, czy ba, dobrowolny, o czym na stronach internetowych P S L u można przeczytać, wysłuchać wypowiedzi pana Kosiniaka-Kamysza o dobrowolnym zusie. I jedno, i drugie to jest zwykła ściema. Powinniście za to przeprosić Polaków. Dziękuję bardzo.
Pytanie w takim razie, bardziej podziękowanie panu posłowi Skonieczko za przytoczenie dokładnej treści jednej z dwunastu gwarancji trzeciej drogi: dobrowolny ZUS dla mikrofirm zagrożonych niewypłacalnością. Pan poseł nawet nie wie, jak wkopał swoich liderów. Dziękuję.
Mówicie, szanowni państwo, o wakacjach od zusu. Ja mam takie wrażenie, że wy na czas kampanii wyborczej to sobie robicie wakacje, ale od mówienia prawdy, a później przychodzi czas, w którym realizujecie konkrety, tylko takie wypełniane w jednej, i, i wypełniane zaledwie w osiem i jedna trzecia procenta. I można powiedzieć, te osiem i jedna trzecia procenta realizacji tej obietnicy to jest właśnie ta siła koalicji trzynastego grudnia i to jest to wszystko, na co was stać.
Natomiast lewica zajmuje się ideologią. W ostatnich miesiącach zauważamy nasilenie się tendencji wrogich wobec dzieci. Bo jak nazwać tolerancję wobec no, władz nowej telewizji polskiej, która pozwala bez żadnej reakcji, żeby na jej antenie pewna pani profesor rozprawiała o masturbacji czterolatków? Jak nazwać wreszcie występ pewnej pani ginekolog, która mówi, że dziecko w łonie matki jest pasożytem, a jego zabicie w dwunastym tygodniu życia porównuje do wyrwania zęba? Za niespełna miesiąc na tej sali rozpoczniemy emocjonalną jatkę ufundowaną tutaj przez posłanki Lewicy i Koalicji Obywatelskiej. Prawa dziecka są dzisiaj zagrożone, bo będziecie tu kwestionować człowieczeństwo dzieci, które mają pecha, bo jeszcze nie wyszły z łona matki. Liczymy tutaj na to, że Rzecznik Praw Dziecka będzie stała po stronie polskich dzieci, biologii, elementarnej logiki, jak również konstytucji i ustawy o Rzeczniku Praw Dziecka.